Parę dni temu mówiłem o tym, że bardzo ważne jest miejsce, które wyznaczy nam Pan Bóg do naszego życia. Miejsce, gdzie będą krzyżowały się wszystkie drogi naszych relacji, naszego działania, naszych narodzin, narodzin naszych dzieci, budowania relacji wewnątrz wspólnoty rodzinnej i szerzej rozumianej. I to właśnie tam, pod dębami Mamre, tam gdzie Abraham wiernie budował swoją tożsamość i tożsamość swojej rodziny, tożsamość, która była oparta o gościnność, otwartość i głębokie zaufanie wobec Pana Boga, to właśnie tam, w tym miejscu, które Abraham pielęgnował jako centrum życia rodziny, to właśnie tam Abraham dowiedział się o tym, że będzie miał potomka, że on, starzec, wreszcie będzie cieszył się ojcostwem. Myślę, że warto zadbać o nasze domy, żeby to nie były jedynie miejsca, gdzie się nocuje, miejsca, gdzie w sposób trochę na wzór McDonalda spożywa się posiłki, miejsca jedynie zabawy, ale miejsca, gdzie my we wspólnocie rodzinnej, podobnie jak Abraham, możemy usłyszeć głos Pana Boga i możemy usłyszeć Jego największe decyzje w odniesieniu do nas i do naszych najbliższych. Dlatego warto zadbać o nasz dom jako miejsce spotykania się z Panem Bogiem.
For you. A thousand ways to say I love you.